I think I told you, I don't know whether I talked about telepathy.
Myślę, że już opowiadałem o telepatii, nie?
All right. So as a kid, people used to come to my seminars, sincere, and they said, "What about telepathy?
Kiedy byłem młody, ludzie przychodzili na moje seminaria. Pytali mnie, a co z telepatią?
Does that exist?"
Ona istnieje?
So I said, "Well, I have never seen examples of it."
Odpowiedziałem, że jeszcze nigdy nie widziałem ją w akcji.
They said, "Well, we have."
Widzieliśmy, twierdzili.
I said, "Well, call those people in and let's see if they can do that."
Powiedziałem, cóż, wezwijcie tych ludzi i zobaczmy, czy mogą to zrobić.
So <clears throat> we brought a guy over from India named Astoya.
I tak zaprosiliśmy gościa z Indii o imieniu Astoya. Powiedział, że nigdy nie korzysta z telefonu, ponieważ komunikował się telepatycznie przez cały czas.
He said he never used a telephone. He always communicated by telepathy. I said, "Boy, if you can demonstrate that, I'm ready to give up science.
Powiedziałem, wow, jeśli możesz to zademonstrować, jestem gotów rzucić naukę.
What the hell do I want to talk Because what people think is telepathy is parallel values.
Dlaczego miałbym marnować na nią czas? W końcu to, co jest uważane za telepatię, są po prostu podobne systemy wartości dla różnych ludzi.
If you're growing up with somebody, same type books you read, same school, you can walk down the street, look at the situation, look at the guy and wink, and you get the same reaction.
Dorastasz z kimś, czytasz te same książki, chodzisz do tej samej szkoły. Możesz iść ulicą, ocenić sytuację, a potem spojrzeć na faceta i mrugnąć do niego.
Your values are the same. You know what I mean?
Taką samą reakcję uzyskasz, jeśli będziesz mieć te same wartości.
People think that's telepathy. And then the women during World War II they'd get up at night and say, "Something happened to my son.
Ludzie myślą, że to telepatia. Na przykład podczas II wojny światowej niektóre kobiety prawdopodobnie budziły się w nocy i mówiły: coś się stało mojemu synowi, wiem.
I know it. I have no doubt about it." The next day, the War Department bring a notification that their son was killed in action.
A następnego dnia z Departamentu Wojskowego mogła nadejść wiadomość, że ich syn zginął w bitwie.
Doesn't that prove something?
Czy to nie jest dowód telepatii?
So I wrote to the War Department. I said, "Do you really get letters like that?"
Napisałem do Departamentu Obrony z pytaniem, czy otrzymują takie listy od mam.
They said, "We got 15,000 letters a day that something happened to my Johnny and nothing.
Odpowiedzieli, każdego dnia otrzymujemy 15 tysięcy listów.
You only hear about those that coincidentally happen."
Mówią, coś się stało mojemu Johnemu, ale nic się nie stało.
Do you understand that?
Ale mówią tylko o przypadkowych zbiegach okoliczności.
I tend to lean that way. Now, I also know that on top of the brain there's a thing called the meninges, and it's like a membrane that prevents information.
Wiem też, że powierzchnia mózgu jest chroniona przez trzy opony mózgowe, coś w rodzaju membrany, która chroni informacje.
Even if you think about certain things, it doesn't go out of your head.
Nawet jeśli myślisz o czymś, myśli nie opuszczają twojej głowy, ponieważ jest zakryta oponami.
The meninges cover that. Not only that, but all the nerves have a myelin sheath.
I tym bardziej wszystkie nerwy pokryte są osłonką mielinową, to taki rodzaj osłony izolacyjnej, aby węzły nerwowe nie zaplątały się ze sobą.
You know what that is? Insulation jacket over them so the nerve can't spill over to another one and say, "Good morning, fuck you."
Żebym nie powiedział, dzień dobry, spierdalaj.
It's not like that. The way the brain is rigged, swearing is in a certain area, this is in another area.
Mózg działa w taki sposób, że jeden obszar odpowiada za przeklinanie, za grzeczność inny.
And when you think of mother, you think of a wonderful gray-haired woman.
Kiedy myślisz o swojej matce, przed oczami pojawia się obraz cudownej kobiety.
He thinks of the woman that beat the shit out of him when he was a kid.
Natomiast ktoś inny myśli o kobiecie, która biła go w dzieciństwie.
So we all have different associations.
Więc wszyscy mamy różne skojarzenia.
That's why you can't have telepathy.
Dlatego nie może być telepatii.
The way our brain stores information is different.
Mózg przechowuje informacje na różne sposoby.
Like in his head, communism means dictatorship.
Na przykład komunizm w czyjejś głowie oznacza dyktaturę i faszyzm.
Fascism in his head is dictatorship.
Inny uważa, że to tylko dyktatura.
A liberal is a troublemaker.
Trzeci uważa, że liberałowie to tylko kłopoty.
His head. You understand?
Nasze systemy skojarzeń są na tyle różne. Możemy rozmawiać z ludźmi, tylko jeśli mamy podobne pojęcie. Tak więc wiele lat temu na seminariach, prowadziłem wcześniej seminaria, ludzie pytali: zawsze mówisz o świecie fizycznym, co jest poza fizyką, a co ze światem duchów, a co z telepatią? Powiedziałem, że nie wątpię w istnienie telepatii, ale nigdy z nią nie spotkałem. Ja i moi przyjaciele zrzuciliśmy się i zaprosiliśmy gościa z Indii, który twierdził, że ma telepatię. Czytałem o nim, był uważany za najlepszego. Nazywał się Astoya. Zaprosiliśmy go do nas w Stany i zapytałem, czy mógłby on przeczytać moje myśli. Powiedział: wszystko rozumiem telepatycznie, ja w ogóle nie użyłem telefonu. Jeśli możesz to zademonstrować, będę krzyczał to z najwyższej wieży. Po co więc tworzyć telefon? Po co w ogóle zwracać sobie głowę nauką, skoro ludzie mogą takie? Zapytałem więc, czy możesz to zademonstrować? Zawsze, odpowiedział. Czy lepiej jest mieć dzień, noc, czy pełnię księżyca? Jakie są najlepsze warunki? Powiedział, że to nie ma znaczenia. Jeśli pomyślę o czymś, czy możesz powiedzieć o czym? Powiedział spokojnie. A co jeśli jest to coś naukowego? Odpowiedział, cóż, nie opiszę to w kategoriach naukowych, ale opiszę samo wydarzenie. Tego mi wystarczało. I wyobraziłem sobie to, czego nie wyobrażałby sobie zwykły człowiek. Na przykład można powiedzieć starszej osobie: w waszej rodzinie była śmierć 3 tygodnie, 3 miesiące temu lub 3 lata temu. Oczywiście, że jeśli masz 70 lat, prawdopodobnie w twojej rodzinie była śmierć. Kiedy rozmawiasz z młodą dziewczyną, działasz w ten sposób. Dlaczego twoja siostra chodzi na randki, a ty nie? Badasz glebę. Wszyscy zawsze mają bolesne miejsca. Istnieje nie więcej niż 6 rzeczy, które dręczą dorosłych. Dom, czynsz, poszukiwanie pracy. Wymieniaj je, a kiedy pochylasz się do przodu, daj mi to wskazówkę, że jest na dobrej drodze. Diano, myślisz o czymś związanym z członkiem twojej rodziny. Tak. Ty irytujesz i kiedyś trafisz. Oto co sobie wyobraziłem. Mała biała mysz idzie do zoo, zjada słonia i się nie powiększa w rozmiarach. Jeśli telepatia istnieje, to się objawi, ponieważ ten obraz jest poza zwykłymi normami. Jak może mała mysz zjeść słonia i nie urosnąć? On byłby w szoku. Zaś wydał: widzę twoją zmarłą żonę, ona stoi za twoimi plecami, ale nie mam zmarłej żony. Ale może nie trafił tym razem. Zdecydowałem spróbować znowu.
Wyobraziłem sobie piłę do drewna, piłę do stolarza. Piła miała dwie nogi i szła przez las. Nagle jedno drzewno ujrzało i przecięło piłę na pół. Powinienem był wiedzieć na pewno, czy jest telepatia naprawdę, nie zbieg okoliczności. Oczywiście nie potrafię wymienić nic z tego, o czym myślałem. Zapytałem, jak to jest? Czy to dlatego, że mam do tego negatywny stosunek? Chcę wiedzieć po prostu, czy telepatia naprawdę istnieje. Zrobił to tak źle, że od razu zdałem sobie sprawę, że był oszustem.